Nie wiem, czy wiedzieliście, ale badania laboratoryjne wykazały, że polifenole w śliwkach mogą powodować, że niektóre typy komórek rakowych e, wywołują apoptozę, czyli taką zaprogramowaną śmierć. Chodzi o to, że e, jedzenie śliwek e, ma jakiś tam wpływ na to, że rak w naszym organizmie obumiera. Ale oczywiście to są jakieś tam badania. Też znalazłem informacje takie, które jak gdyby temu zaprzeczają, że to nie jest jakby udowodnione, ale z drugiej strony w laboratoriach właśnie to zaobserwowano. No to te informacje czasem w internecie są tak sprzeczne, że ciężko uwierzyć, co jest prawdą, a co jest kłamstwem. Także co uważacie w tym temacie? Dajcie znać w komentarzach, jeżeli macie jakieś informacje na ten temat.